Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, gdzie sprawdzimy sobie, jak Wasza osoba Was obecnie widzi oraz jakie ukryte uczucia ma względem Was, tak? Czyli co tak naprawdę ta osoba do Was czuje, z czym być może obecnie się jeszcze nie skonfrontowała albo w jakimś kontekście to wypiera. Przyszedł mi dzisiaj taki temat czytania. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak zwykle krótka informacja dla wszystkich osób, które byłyby zainteresowane czytaniem indywidualnym, sesją regresingu, hipnoterapią, pracą z rodem, sesjami oczyszczającymi i uzdrawiającymi. No to oczywiście kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu i oczywiście Was zachęcam do kontaktu. Dobra, nie przedłużając, przejdziemy sobie do grupy pierwszej. No i patrzymy. Coś tutaj mi nie chce ostrzyć. No, może za chwilę się to zmieni, jak położę kartę. Ok. Prosimy o przekaz dla wszystkich osób, które wybrały grupę pierwszą. Jak ta osoba Was obecnie postrzega? Jak ta osoba Was widzi? Jak osoba, o której myślicie, Was obecnie postrzega? Ósemka buław. Jak ta osoba Was obecnie postrzega? Karta wieży. Karta pustelnika. Na spodzie mamy kartę rydwanu. Ósemkę kielichów, króla kielichów. Mam wrażenie, że te energie tutaj na spodzie to są energie waszej osoby. Być może ta osoba właśnie jest na etapie odchodzenia od czegoś i ruszania w nowe. To odejście najprawdopodobniej ma związek z emocjami waszej osoby, tak? Ona może się od czegoś odcinać, co jest związane z przeszłością, co jest związane z jakimś rozczarowaniem. To może być rozczarowanie, które miało miejsce między wami, ale też to może być jakieś rozczarowanie wynikające z przeszłości, tak? I to są takie energie, w których znajduje się ta osoba. Więc tak, jak ta osoba Was postrzega? No ta osoba Was na pewno widzi w energii pustelnika, czyli w takiej energii świadczącej o tym, że może Was uważać za osobę o dużej mądrości życiowej, ale też duchowej. Może Was uważać za osoby, które gdzieś tam Bardzo często wchodzą w tą energię pustelnika, czyli w taką energię introspekcji, samopoznania, rozpoznawania różnych rzeczy, przepracowywania ich dogłębnie. Ta osoba obecnie też może Was widzieć w takiej energii świadczącej o tym, że wybudujecie się na nowo po jakiejś wieży, która runęła w Waszym życiu, tak? Czyli mogło się coś wydarzyć w Waszym życiu takiego, co sprawiło, że na ten moment uznaliście, że najlepszym rozwiązaniem będzie powrócić do swojej samotni, wejść w siebie i na przykład dogłębnie pewne aspekty samego siebie uzdrowić, na przykład zintegrować się ze swoim cieniem, tak? Ta karta wieży też może symbolizować jakby wydarzenie, które miało miejsce między Wami i przez pryzmat tego wydarzenia, trudnego najprawdopodobniej, ta osoba Was postrzega, tak? Czyli coś między Wami runęło i ta osoba widzi i dostrzega pomiędzy Wami w kontekście Waszej relacji, w kontekście Was, te zgliszcza w karcie wieży, tak? Ona jakby zdaje sobie sprawę z tego, co tutaj się wydarzyło, w jakim wymiarze to się stało i jak to na Was wpłynęło, tak? A wpłynęło na Was najprawdopodobniej w ten sposób, że Wy uznaliście się, przepraszam Was, tutaj koty mi szaleją znowu, że Wy mogliście uznać, że lepszym rozwiązaniem będzie po prostu wycofanie się z tej relacji. Ta osoba na pewno na ten moment myśli o kontakcie i bym powiedziała, że bardzo tego kontaktu by chciała. Wybraliście też pazia mieczy, tak? Kartę świadczącą o tym, że ta osoba może obecnie Was obserwować, może obserwować całą sytuację między Wami, ale mam wrażenie, że w tej karcie Rydwanu ta osoba będzie chciała ruszyć w tej relacji. Dobra, o czym mówi ósemka buław, jeśli chodzi o to, jak ta osoba Was postrzega? Czwórka kielichów. Pustelnika. No mamy energię kapłanki, karta pustelnika, energia kapłanki. No może Was uważać za osoby bardzo takie niedostępne, osoby zdystansowane, osoby, które troszeczkę żyją w swoim świecie, które mają dużą wiedzę właśnie duchową. Możecie mieć takie zdolności spirytualne, taką energię w sobie, jakby to powiedzieć, takiej mistyczki, szamanki. Jeśli tutaj panowie mnie oglądają, to proszę sobie to odwrócić. W każdym razie na pewno ta osoba Was odbiera za kogoś bardzo uduchowionego, osobę, która może właśnie się interesować wszelkimi tematami związanymi z duchowością, ezoteryką, mistycyzmem, rozwojem osobistym, pracą z podświadomością i tak dalej. Mam wrażenie też, że Wy jako osoby możecie być triggerem dla tej osoby właśnie do poruszenia tych aspektów w tej osobie, które już dawno powinny runąć, więc ta osoba może Was postrzegać przez pryzmat dogłębnej zmiany. Jak spojrzałam akurat na kamerkę, to było 5 minut i 55 sekund, więc mamy 3 piątki. To są właśnie zmiany, takie bardzo dogłębne, takie dynamiczne, tak? Więc ta osoba może odczuwać w tej karcie wieży i w ósemce buław, że Wy jesteście dla niej triggerem do bardzo dużej zmiany w jej życiu. I wprawdzie ta osoba jeszcze nie ma odwagi sięgnąć po ten kielich, to jednak dostrzega jego potencjał i jego wyjątkowość, tak? Czyli wyjątkowość Waszej osoby i Waszej obecności w życiu tej osoby. Ta osoba jest w takiej energii pomiędzy zwolnieniem a ruszeniem do przodu, czyli tak jakby ona sama nie wiedziała za bardzo, jak tą sytuację poruszyć, tak? Z jednej strony chciałaby ruszyć do przodu, ale z drugiej strony ma takie wrażenie, że wypadałoby, żeby to było w jakimś kontekście usystematyzowane. Dalej mi się pokazuje, że ta osoba może Was postrzegać jako osobę z potencjałem do stworzenia stałej relacji w czwórce buław i w karcie Słońca. Może też mieć poczucie, że w jakimś kontekście jesteście jej bratnią duszą, że jest między Wami połączenie duchowe i ona to połączenie między Wami odczuwa. Natomiast no, najprawdopodobniej ze względu na lekcję, którą obecnie oboje macie gdzieś tam do przejścia i do przepracowania, mam takie poczucie, że oboje trochę z tej relacji się wycofaliście, każdy w swoją stronę i każdy do swoich procesów, bo jest karta diabła, czyli ewidentnie wy oboje, albo przynajmniej jedna ze stron, ma do uwolnienia pewne toksyczności, pewne zależności, współzależności, uzależnienia, pewne aspekty nawet dotyczące spętania, jeśli na przykład wy nie potraficie się uwolnić, bądź wasza osoba od na przykład jakiejś toksycznej relacji z przeszłości, bądź jakiejkolwiek relacji, która wpływa obecnie na waszą teraźniejszość, to to się pokazuje, tak, że ten diabeł jest do uzdrowienia, do transformowania, dlatego oboje albo przynajmniej jedno z was jest obecnie w energii pustelnika. No właśnie, karta wiary, karta kapłana, czyli na poziomie duchowym to jest do uzdrowienia. Karta sprawiedliwości też może mówić o lekcjach karmicznych i karmie, którą macie do przepracowania, tak? Jeśli wasza relacja jest relacją karmiczną i chcielibyście na przykład tą karmę między wami uzdrowić, żeby tą relację wnieść na wyższy gdzieś tam poziom, to ja takie sesje uzdrawiające i uwalniające od wszelkich zobowiązań karmicznych z poprzednich wcieleń wykonuję, tak? Oczywiście proszę pamiętać o tym, że to, co my usuwamy, zawsze usuwamy zgodnie z planem waszej duszy i zgodnie z tym, co udało wam się przepracować na skutek jakby tej lekcji. Dobra, czyli tak osoba was widzi. A jak ta osoba, a jakie uczucia ma ta osoba względem was tak naprawdę? Co ta osoba naprawdę do was czuje? Co osoba, o której myślicie, naprawdę do was czuje? Karta sądu, piątka buław, as monet. No już sobie dopowiem te karty. O czym mówi karta sądu?
<clears throat> Powiem tak, no ja tutaj widzę, że Wy mogliście się od tej osoby odciąć na skutek właśnie nieprzepracowanych aspektów tej osoby, tak? Czyli ona może być nieuzdrowiona. Uczucie jak najbardziej między Wami może być w dwójce kielichów, ale może być tak, że Wy postanowiliście wejść w energię dziewiątki denarów, czyli energię osobistego szczęścia i spełnienia, nie patrząc na tą osobę, tak? Czyli mogło być tak, że długi czas inwestowaliście w to, żeby ta osoba na przykład się uzdrowiła, wchodziliście w rolę ratowników, ratowniczek i w pewnym momencie uznaliście, że no nie, nie, ja muszę się skupić na sobie, muszę się skupić na swoich procesach, a to, w jaki sposób ta osoba sobie poradzi, to już jest jej sprawa, tak? No i to się tutaj pokazuje, że ta osoba chciałaby tej komunikacji, bo ta relacja jest dla niej ważna, natomiast w czwórce kielichów nadal nie jest w stanie wykorzystać potencjału tej relacji, tak? Nie sięga po to. W trójce mieczy i w szóstce denarów to, co ta osoba tak naprawdę czuje, to czuje się zraniona. To zranienie może wynikać z przeszłości, czyli coś, co ta osoba nosi jako pewien bagaż, pewien ciężar przeszłości, ale może to być też coś, co miało miejsce między wami, tak? Czyli w waszej relacji. Ta osoba wie, że byłaby tutaj konieczność zrównoważenia tego i wejścia w energię równowagi w dawaniu i braniu. W karcie z sądu mam wrażenie, że ta osoba na pewno będzie chciała z wami odnowić relację, ale póki co jest w energii piątki buław cesarza i karty diabła, czyli w bardzo silnej energii ego. Ja bym powiedziała, że ta osoba może nie dopuszczać do siebie prawdziwych odczuć i emocji na skutek tego, że została zamknięta przez własne ego, bądź przez jakąś istotę, jakiś egregor, który zdominował jego ego. To mogą być różne rzeczy, różne rzeczy gdzieś tam się podczepiają i wpływają w taki, a nie inny sposób na daną osobę, która w tym momencie będzie cały czas w takiej energii walki. Jak najbardziej takie rzeczy można pooczyszczać i pouzdrawiać, ale tutaj widać bardzo ciężką energię, bardzo wiążącą, toksyczną, obezwładniającą w karcie diabła. Ta osoba, mimo tego, że widzi potencjał w asie monet na stałą relację, na relację taką powiedzmy z przyszłością, tak, z perspektywą przyszłości, to ona jest w bardzo trudnych energiach. Ona ma bardzo nieuzdrowiony i nieprzepracowany cień. Może popadać w jakieś odmienne stany świadomości, może mieć tendencję nawet do jakichś używek, alkoholu, oddawania się takim przyjemnościom, ponieważ to stanowi jej ucieczkę od rzeczywistości i lęków, z którymi musi się zmierzyć. Ona jest w energii dziewiątki buław, tak, czyli w takiej ciągłej energii zmagania. Ja bym powiedziała, to co ona obecnie czuje naprawdę, To właśnie <laughs> te wszystkie nieprzepracowane rzeczy, które po prostu wylewają się z niej, które ją po prostu dominują bardzo mocno. Tak jakby ona nie miała przestrzeni tutaj na jakieś głębsze uczucia względem Was, z tego względu, że jest w bardzo, bardzo niskich energiach. I przez to, że jest w bardzo, bardzo niskich energiach, no nie ma tu przestrzeni, nie ma tutaj miejsca na to, żeby ona skupiła się na tych pozytywach. W ósemce buław, w karcie słońca na pewno będzie chciała tego kontaktu, będzie chciała tą relację odnowić, no ale dopiero jak się upora tutaj z tymi demonami, z tymi niskimi energiami, które albo przy niej są, albo ją zdominowały, albo ona sama nadal w sobie gdzieś tam zakotwicza. Ta osoba bardzo by chciała działać, ale tutaj też są takie energie świadczące o tym, że ona to robi z poziomu zaspokojenia swoich przyjemności, takiego niezobowiązującego. I jeszcze ten król kielichów i as kielichów u niej się nie uruchomił. To jest jakby na spodzie w potencjale, a ona wchodzi w energię pazia buław, króla buław i trójka kielichów, więc to jest taka energia, bym powiedziała, no właśnie, siódemka miecz. Taka energia na zasadzie chcę coś budować, ale trochę kosztem tej drugiej strony, tak? Mam jakieś nadzieje względem tej relacji, ale to są mrzonki, bo jeszcze jestem na tyle niedojrzały, że wychodzę po prostu do tej relacji z poziomu braków. Więc no, trochę kłopotliwa sytuacja, bym powiedziała, jedyneczki. Także tak to wygląda. Dajcie mi znać, jak to z Wami rezonowało, jak to czytanie Wam się podobało. I ja przechodzę do dwójeczek. Sobie oczyścimy. I poprosimy o przekaz dla wszystkich osób, które wybrały grupę drugą. Jak ta osoba Was postrzega. Grupa druga. Jak ta osoba Was obecnie postrzega? Prosimy o przekaz dla grupy drugiej. Dwójka monet. Dziewiątka buław. Karta śmierci. Szóstka buław. Szóstkę buław też wybraliście jako kartę. Jak ta osoba Was postrzega? Ona jeszcze nie wie. Ja mam takie wrażenie, że ona też może być w jakimś takim procesie transformacyjnym, procesie domykania czegoś w dziewiątce buław i karcie śmierci. I ona jeszcze nie do końca wie, czym dla niej jest ta relacja. Mam takie wrażenie, że to będzie grupa osób, która być może poznała jakąś nową osobę i pytacie tutaj o kogoś nowego, tak? I w tym momencie ta osoba jeszcze nie ma jasno określonego, Charakteru Waszej znajomości oraz tego, kim Wy dla niej jesteście, jak ona Was widzi. Tak jakby też nie miała na to przestrzeni, była być może w takiej energii zabiegania, w energii takiego trochę chaosu energetycznego. W szóstce buław mam wrażenie, że na pewno ta osoba może Was postrzegać jako kogoś takiego dosyć pewnego siebie, osobę, która ma na koncie jakieś sukcesy, osobę taką może trochę dominującą, raczej typ zwycięzcy i kogoś, kto dąży do pewnych celów, które gdzieś tam sobie stawia, to jest raz, a dwa, konsekwentnie jakby je realizuje, tak? Czyli ta osoba dostrzega w Was taką konsekwencję. Też może widzieć, że Wy jesteście osobami po przejściach, być może wspominaliście o tym tej osobie. Natomiast z tego, co widzę, no w karcie śmierci mam takie wrażenie, że ta osoba przechodzi jakiś dogłębny proces. Wy też w jakimś kontekście mogliście ten proces zapoczątkować u tej osoby. Właśnie poprzez pojawienie się w jej życiu. O czym mówi dwójka monet? Karta wisielca. O czym mówi dziewiątka buław? No ewidentnie, to jest, oj, powiedziałabym, że podobna energia trochę jak w jedynce. Powiem tak. Ta osoba też jest po przejściach. Te przejścia, trudne doświadczenia mogą być jeszcze za rogiem w życiu tej osoby. Ta osoba mogła być na jakimś zakręcie życiowym, z którego obecnie wychodzi, to się obecnie w tej osobie transformuje. Wprawdzie stara się myśleć pozytywnie i mam wrażenie, że względem Was ma pozytywne nastawienie, to mimo to ona nadal się z czymś zmaga i w dziewiątce mieczy nadal mogą ją dopadać negatywne myśli i odczucia. Ona stara się do tej sytuacji, do Waszej relacji podejść z poziomu umiarkowania i wisielca, czyli nabrać perspektywy, czy pozwolić sobie na to, żeby na przykład w tą relację się gdzieś tam bardziej zaangażować. Z tego względu, że może mieć bardzo złe doświadczenia z przeszłości, mogła być w relacji współzależnej, w relacji bardzo toksycznej w karcie diabła i piątki kielichów, z której ciężko było jej się uwolnić. I kierując się tym doświadczeniem, tą mądrością wynikającą z tych doświadczeń, może być dosyć ostrożna, może być taka na zasadzie: podobasz mi się, widzę potencjał uczuciowy między nami, chciałbym się na Ciebie otworzyć w energii Króla Kielichów, ale w karcie Asa Mieczy pewne rzeczy muszę poodcinać, ale przede wszystkim stawiam na szczerość i prawdę. Chcę prawdziwego i szczerego uczucia, jeśli takowe miałoby się między nami pojawić, tak?
Wy jesteście tutaj w karcie kapłanki, podobnie jak w jedynce, więc możecie posiadać bardzo dużą wiedzę i stanowić jakiś autorytet dla tej osoby, ale też możecie być takie enigmatyczne, takie niedostępne i to troszeczkę tą osobę może przerażać, wprowadzać w jakąś taką wątpliwość. Tego typu historie. Dobra, co tu jeszcze, jeśli chodzi o to, jak ta osoba Was postrzega? Okej, no ta osoba ewidentnie zamknęła jakąś relację, która była wyjątkowo trudna, która bardzo tą osobę poraniła. W Trójce Mieczy ta osoba może mieć też przeświadczenie, że Wy również jesteście po przejściach. Natomiast jak ta osoba Was widzi? Ona widzi Was bardzo pozytywnie w energii Królowej Monet i Dziewiątki Monet, czyli osoby niezależnej finansowo, pewnej siebie, pięknej, zadbanej, posiadającej duże zasoby, którymi może się podzielić, ale też o dużym poczuciu niezależności i autonomii. Też takiej osoby, która ma to poczucie własnej wartości, wie czego chce i po prostu po to sięga, tak? I trochę ta wasza przebojowość właśnie w tej szóstce buław i tutaj w tych energiach może tą osobę onieśmielać. Ona może troszeczkę mieć takie, czy ona przypadkiem nie stanowi zbyt dużego autorytetu dla mnie, tak? Czy to jest osoba, której jakby że ja temu podołam w jakimś sensie, tak? Czy ja jestem wystarczająco dobry, czy ja mam wystarczające zasoby, żeby coś tej osobie zaoferować, biorąc pod uwagę, jak bardzo ta relacja z przeszłości mnie wydrenowała i zblokowała w wielu aspektach. Ja teraz staram się z tego uwolnić, ale mimo wszystko, jak wiecie i być może byliście w takich relacjach, toksyczne relacje bardzo mocno zaniżają nasze poczucie własnej wartości i niejednokrotnie jest tak, że później ludzie kończą na długoletnich terapiach po to, żeby się pozbierać po takiej relacji, tak? Więc ta osoba gdzieś tam zdaje sobie sprawę ze swoich mankamentów i z tego, że jeszcze jest przed nią jakaś droga do samopoznania, uzdrowienia i przepracowania pewnych rzeczy. Dobra, sprawdzamy. Jeśli chodzi o uczucia, takie prawdziwe uczucia tej osoby względem Was. Co ta osoba tak naprawdę do Was czuje? Co ta osoba tak naprawdę do Was czuje? Co ta osoba tak naprawdę do Was czuje? Król monet, piątka kielichów, czwórka mieczy. No ona jeszcze niewiele czuje, bo ona się uzdrawia po poprzedniej relacji.
Ta osoba może widzieć z Wami perspektywę na stworzenie czegoś nowego, perspektywę na to, że być może przed Wami się otworzy, tak? Że Wy ponownie otworzycie jej serce, że ona chciałaby nad tym pracować. W karcie kochanków, no, widzi tutaj jakiś potencjał taki romansowy, romantyczny między Wami. Natomiast, no, tak jak powiedziałam wcześniej, ta Wasza przebojowość, być może Wasze sukcesy na koncie, to jak Wy świetnie sobie radzicie w życiu, z jakiego poziomu tej osobie się przedstawiacie, mogą tą osobę onieśmielać. Ona może być taka, czy to mnie nie przytłoczy w jakiś sposób, tak? Czy być może pewność siebie tej osoby, przebojowość przypadkiem mnie trochę nie zmiecie z planszy, bym <laughs> powiedziała. Jeszcze sobie dopytajmy tą siódemkę, bo... No właśnie, bo wy macie taką siłę po prostu, emanujecie taką siłę, taką siłą. I ta osoba być może przez to, że była w jakimś kontekście, nie wiem, zdominowana, współuzależniona w tej poprzedniej relacji, ona może się trochę tego obawiać, tak? Ona się może obawiać w piątce mieczy, że będzie powtórka z rozrywki, że wy znowu na przykład będziecie tą osobą, która w jakimś kontekście go wykorzysta, zrani i tak dalej, właśnie przez to, że w pewnym sensie na ten moment możecie być silniejsi od tej osoby, tak? W piątce kielichów i dziewiątce mieczy ta osoba nadal jest w energii przeszłości, w energii zmagań, myślokształtów negatywnych, martwienia się, tworzenia negatywnych scenariuszy i tak dalej. Może tego nie pokazywać na zewnątrz, ale to się wszystko gdzieś wewnętrznie w niej zadziewa. W paziu mieczy jest tu ewidentnie brak zaufania, taka podejrzliwość i póki co niechęć na otworzenie się emocjonalne, chociaż mam wrażenie, że to jest człowiek, który raczej operuje na emocjach w Królu Kielichów i on chciałby tworzyć relacje z poziomu więzi emocjonalnej, więc tutaj może być lekki problem. W czwórce mieczy ta osoba nadal się uzdrawia, tak? Jeśli faktycznie trafiliście na taką osobę, a bardzo byście chcieli tę relację kontynuować, no to tutaj bym powiedziała, że uzdrawianie, tak? Uzdrawianie energetyczne tej osoby, uwolnienie ją z przeszłości, z wszystkiego tego, co jesteśmy w stanie ją na planie duchowym pouwalniać i na planie energetycznym to jak najbardziej można to zrobić. No właśnie, bo tu potencjał jest w asie buław. Jakby jeśli ta osoba się uzdrowi, to w asie buław jak najbardziej potencjał dla tej relacji jest. Ale ona musi się pogodzić z tym, co gdzieś tam runęło w jej życiu. Bo perspektywy pozytywne jak najbardziej są, ale w karcie Księżyca ona musi się z tym cieniem zmierzyć. No trójka mieczy znowu. I wy jesteście jakby pod tym, tak? Jakieś tutaj działania, paź kielichów i tak dalej. No. Więc ta osoba, ona jest w takiej energii zblokowania dosyć mocnego. Trójka buław i rycerz monet. No właśnie, ona nie wykorzystuje potencjału tej relacji. Niby ten kielich jest, niby to uczucie jest w potencjale. Momencik, karty mi spadły.
No ale ta osoba jakby nie korzysta z tego. Nie działa w tym kierunku. Ona musi najpierw zadbać o swoje poczucie własnej wartości. To jest tak, jakby ta osoba na skutek tych trudnych sytuacji miała niskie poczucie własnej wartości. Czuła się niewarta po prostu. Niewarta was, niewarta miłości, a przy tym cały czas gdzieś z tyłu głowy ma to, że ktoś ponownie może ją wykorzystać i zranić. Pomimo że ona w Rycerzu Kielichów jest wrażliwą osobą, wrażliwym człowiekiem. Ale lęki tutaj dominują, kochani. Także tak to wygląda. Dosyć podobne czytanie jak w jedynce, powiedzmy, ale ja mam wrażenie, że w jedynce mówiliśmy o relacjach, w których już coś tam było między wami, a w dwójce raczej tutaj kieruję przekaz dla nowych relacji, tak? Ale pamiętajcie, miejcie otwarte głowy i to, co z wami rezonuje, to weźcie, a to, co nie rezonuje, to zostawcie. Nie przywiązujcie się za bardzo do tych czytań, nie programujcie w żaden negatywny sposób, bo to mają być dla Was wskazówki, a nie wyrocznia, tak? Także kochani, tak to wygląda. Tak jak mówię, jeśli bylibyście zainteresowani czytaniem indywidualnym bądź sesjami uzdrawiającymi na relacje, czy na jakiekolwiek aspekty w Waszym życiu, czy nawet sesje takie stricte terapeutyczne, omawiające to, co się u Was dzieje oraz to, w jaki sposób byście mogli pewne rzeczy przepracować, to ja Was oczywiście serdecznie zapraszam. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w następnym czytaniu. Ściskam Was i pozdrawiam. Pa, pa!